Siemanko, witam na nietypowym odcinku, ponieważ jesteśmy na streamku, no i zobaczymy, czy może na żywo będzie jakaś większa moc kapsulenia. <laughs> Ostatnia Kopenhaga, więc już też mi się trochę żygać chce tym, bo to jest trzeci chyba odcinek pod rząd. Zapraszam jeszcze na SkinsMonkey, gdzie wymienisz swoje skiny, strona nie wlicza cen naklejek floata, więc można poszukać czegoś ładnego do pogrania, albo po prostu też poszukać na przykład różnic cenowych, na tym sobie wychodzić fajnie na plus, więc to można sobie snajpić. Masz kod RAFIKOS, który daje Ci plus 35% więcej do wpłaty, jak sobie użyjesz. I tutaj darmowe 5 dolków, jak ja użyłem już, więc nie mam, ale to możesz kliknąć i bonus do wymiany pierwszej odebrać. Ale póki co oddawało, więc zobaczymy, jak to będzie teraz. No i dobra, lecimy, nie? Można zostawić subalicka. No ostatnio prawie na zero wychodziliśmy na tych openingach, przynajmniej tej kapsuły. Kurczę, może dzisiaj jakiś profit. No, byłoby pięknie, ale niestety wydaje mi się, że pójdzie to w drugą stronę. I dzisiaj nas papierem przywita. Choć no zobaczymy, co tu będzie. Dzisiaj odda. Wintero, tak piszesz? Kiedy opening Sztokholmu? To jest pytanie, które troszkę się przewija. Wrzesień. Wrzesień to jest data, kiedy to zrobimy, tylko no mówię, może w tym lokale, jak już będę miał światłowód na kamerce, choć z tą kamerką to nie wiem, czy na pewno, ale może na światłowodzie po prostu i tak chyba byłoby najlepiej. Więc myślę, że kwestia, nie wiem, tygodnia, dwóch. Natomiast we wrześniu ten Sztokholm otworzymy. Oj, szkoda to Complexity. Tak przeleciało. Natomiast no, nie sam Sztokholm, może jeszcze Antwerpa dopchamy, bo wiadomo, trochę też... No wiadomo, otwarcie jednego Antwerpu to... Znaczy na odwrót. Otwarcie jednego Sztokholmu to 5 Antwerpu. No i póki co to jest taka lipa. Ja cię kręcę. Najgorsze, że te wszystkie naklejki, co tu przelatują, już tyle razy widziałem. <laughs> Nie ma jakiegoś takiego podłoża emocjonalnego. No i co? Papier za papierem. Papier pcha papier. Zaraz złote Navi poleci. Tak na dobry start. Byłoby spoko, acz mam wrażenie, że przeholowałem, nie? Trzeba było wyjść prawie na zero, jeśli chodzi o te kapsuły, i zostawić Kopenhagę z miłym wspomnieniem. W sumie z Paryżem było podobnie. Do czasu naprawdę tam leciało na tym Paryżu. A potem im dalej w las to 60, 80, 100 kapsuł bez holo. Ile Navi warte? No, <laughs> mniej niż dwie dychy. O, ale się pojawiło. 18 zika, coś takiego. Ale się pojawiło chociaż. No XD, no ani jednego holo. No jednego holoska mogliby dać, no. Już nie mówię, żeby to cokolwiek kosztowało.
8 zł, ale to pewnie holo ci chodzi. <clears throat> Widzu mówił o goldzie. No i dobra. Ostatnie ile? 5. Kurczę, dobra, dzisiaj jest tragedia. Jaki jak tytuł dam? <laughs> Nawet do miniaturki nie będzie można wpierdzielić tego. Żadnego holo, że przeleciało. Znaczy, że było ten, wiesz, wydropione. No i Wes będzie musiał tutaj już przekminić wizję. No bo walniemy z neta, że tutaj, wiesz, 5 holo obok siebie. Mouse. Ostatnia kapsuła, no dobra, no widzicie, spełniły się niestety moje proroctwa. Że będzie papierowo i będzie lipnie. No, mamy dopieczętowanie tego. Ostatni opening Kopenhagi, zapraszam na jakieś inne, bo pewnie będziemy jeszcze otwierać. To tyle, to tyle. Trzymajcie się, papa, pa, yo, yo.